Dzisiaj mam do nagrywania idealne tło, sami zobaczcie. A przechodząc do makijażu, mamy dzisiaj do przetestowania nowe lip blushe od Huda Beauty. Na chwilę obecną jest dostępnych pięć odcieni tego produktu i muszę przyznać, że miałam niemały problem, aby zmyć to z ręki. I oczywiście ma być to super, mega długotrwałe, totalnie e, pocałunko odporne i nawilżające. Nałożę sobie odcień Rosy Kiss, pasuje do paznokci. Wydaje mi się, że ten odcień będzie najbardziej pożądany. Odcisnę trochę. Po odciśnięciu te usta są po prostu takie naturalne. Druga warstwa. Odsączę. Jak widać, przy każdej warstwie ten kolor się wzmacnia. Nic się nie transferuje. Jeszcze tak super mocno sprawdzę, nic nie ma. Produkt sam w sobie spoko, opakowanie ładne, aplikator bardzo przyjemny, ale on na chwilę obecną na stronie Hudy, bo jeszcze u nas w Sephorze nie jest dostępny, kosztuje dwadzieścia pięć euro, czyli możemy spodziewać się ceny tak około stu piętnastu do stu dwudziestu złotych. Jestem bardzo ciekawa, dajcie znać, czy używacie tintów i czy ten produkt Was zainteresował.